Inflacja w Polsce wynika przynajmniej z trzech czynników. Po pierwsze z bardzo y, takiej proinflacyjnej polityki budżetowej prowadzonej przed kowidem. Y, Ta polityka sprowadzała się do uruchamiania licznych programów zwiększających dochody do dyspozycji w bardzo szybkim tempie i kreują, i to wszystko kreowało, kreowało nierównowagę w gospodarce. Ta polityka również prowadziła do tego, że mieliśmy niewystarczająco mocne inwestycje. Więc gospodarka nie była w stanie przygotowywać się na różne szoki cenowe, podażowe, transportowe, surowcowe i inne. Więc w COVID, pandemię i czas wojny weszliśmy z gospodarką posiadającą nierównowagi i posiadającą już prawie pięcioprocentową inflację. Te dwa zewnętrzne szoki w postaci pandemii i wojny są dodatkowym ryzykiem inflacyjnym, ale nie jedynym, jak powiedziałem. W naszych warunkach te ryzyka inflacyjne się materializują i generują dwukrotnie większą inflację niż w krajach rozwiniętych. Gdzie to widać? Na rynkach finansowych. Dzisiaj koszt, po jakim polski rząd pożycza pieniądze na rynku, yy, znacząco przewyższa koszt, yy, po jakim pożycza rząd niemiecki. Ta różnica jest największa od dwudziestu lat. Właśnie dlatego, że rynki finansowe niezależne, yy, głosujące swoimi decyzjami, oceniają, że to ryzyko inflacyjne w Polsce jest nieproporcjonalnie większe niż w gospodarkach rozwiniętych. Właśnie dlatego, że mieliśmy wysoką inflację przed pandemią i wojną, ale również dlatego, że dzisiaj nasza polityka antyinflacyjna jest e, krótkowzroczna. Powiedziałem o tym przed chwilą, że mamy bank centralny, który próbuje walczyć z inflacją, ale większość z jego działań jest kompensowane przez bardzo nadmiernie hojną politykę budżetową. I rynki finansowe tak to oceniają. To ryzyko inflacyjne w Polsce jest bardzo duże, a gdybyśmy się porównali w koszcie pieniądza w stosunku do Niemiec, to ten koszt przewyższa koszt, po jakim pożycza rząd niemiecki, najwięcej od dwudziestu lat.